Na te prace procesowe złożyły się nie tylko takie czynności typowo prawne. Do tego trzeba dołożyć tutaj taki wkład wszystkich nas tu i wielu, wielu innych osób, które w jakiś sposób propagowały spuściznę ojca Jacka Woronieckiego. Tu szczególnie podziękowanie dla wszystkich profesorów, pracowników, studentów, wykładowców Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Chciałabym też wyrazić podziękowanie dla Instytutu Edukacji Narodowej, który wydawał przez lata systematycznie dzieła ojca Jacka po wojnie.
Bracia Dominikanie nie byli zbyt skorzy do beatyfikowania swoich współbraci. Nie chcieli nawet beatyfikować świętego Dominika. Święty Dominik sam po swojej śmierci musiał się o to dopominać. I ufam głęboko, że myśląc o dwudziestym wieku będziemy mogli myśleć o tym, że Pan Bóg w tym czasie dał nam duet odnowicieli, że do błogosławionego Michała Czartoryskiego, męczennika drugiej wojny światowej, którego ojciec Jacek znał, z którym współpracował, dołączy również on, Jacek Woroniecki, i że będziemy o nich mogli mówić i myśleć i wspierać się na nich jako naszych odnowicielach.
Ci, którzy mieli szczęście się z nim spotkać, szli pełni ufności w nieznaną dla siebie przyszłość. Módlmy się, drodzy siostry i bracia, aby ta postać wybitnego syna świętego Dominika była drogowskazem dla Kościoła jako wspólnoty wierzących, drogowskazem życia, nadziei, miłości, a przede wszystkim zaufania w Boże miłosierdzie.